Cześć, nazywam się Ania i od siedmiu miesięcy prowadzę swój salon groomerski. Do niedawna miałam jeszcze sporo wyzwań, jeśli chodzi o prowadzenie swojego salonu. Przede wszystkim miałam problem z dotarciem do nowych klientów. Nie potrafiłam w odpowiedni sposób przedstawić swojej oferty tak, aby klient chciał skorzystać z moich usług. Dodatkowo nie miałam stabilności zapisów, nie wiedziałam, jak dany tydzień czy miesiąc będzie wyglądać. Nie miałam ustabilizowanych cen, więc wszystkie te rzeczy przekładały się na to, że moje zarobki były niewystarczające. Nie wiedziałam, jak wybrnąć z tej sytuacji i nie wiedziałam, w jaki sposób mogę rozwijać swój salon. Obecnie sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Dzięki współpracy z Kamilem udaje mi się pozyskać około trzydziestu nowych klientów miesięcznie, dzięki czemu moje zapisy ustabilizowały się. Podnieśliśmy ceny bez obawy o utratę obecnych klientów i wprowadziliśmy dodatkowe usługi. Wszystkie powyższe działania doprowadziły do tego, że moje zarobki w salonie zwiększyły się ponad dwukrotnie. Cenię sobie Groomer Marketing nie tylko za wsparcie w reklamie, ale przede wszystkim za całościowe spojrzenie na biznes, za przygotowane szkolenia, które w odpowiedni sposób pozwalają mi zmienić pogląd na branżę groomerską. Efekty działań widać w zasadzie od razu, dlatego też zdecydowałam się na przedłużenie współpracy z Kamilem. Polecam współpracę z Kamilem wszystkim osobom, które chciałyby rozwinąć swój salon groomerski. Nieważne, czy dopiero zaczynasz, czy prowadzisz swój salon od kilkunastu lat. Kamil da Ci wszelkie niezbędne narzędzia, szkolenia, porady i wskazówki tak, abyś mógł rozwinąć swój biznes. Najcenniejsze, co otrzymasz od Kamila, to przede wszystkim mega dawka motywacji, która napędzi Cię do działania i zobaczysz, że efekty będą widoczne niemalże od razu. Także wszyscy, którzy są zmotywowani do zmiany, śmiało odzywajcie się do Kamila. Zobaczycie, jak szybko osiągniecie świetne efekty. Trzymam za Was mocno kciuki.